Siema kochani, dzisiaj będzie Ginny na Bimbagu. Dawno nie nagrywałam, co nie? Powód jest taki, że miałam teraz sesję, kiedy to zdawałam ostatni egzamin w mojej karierze studentki. Potrzebowałam skupienia i niestety mm, jestem osobą dość mm, zdeprymowaną, kiedy przychodzi okres y, zdawania egzaminów i sesja. Dni spędzałam na użalaniu się nad sobą i widzeniu wszystkiego w czarnych barwach, dlatego nie nagrywałam, bo nie chciałam, y, wiecie, zarażać Was tym moim złym nastrojem, ale teraz, kiedy nastrój mam dobry, ponieważ zdałam egzamin, fajerwerki, mogę wrócić do nagrywania i przy okazji powiem Wam trochę, co się u mnie dzieje. Poza tym, że zmieniłam kolor włosu na trochę jaśniejszy, żeby trochę bardziej się, wiecie, podnieść na duchu. Przedwczoraj była u mnie broszka z kolorowo piętnaście. Od broszki dostałam takie oto rosyjskie cukierasy. Mam nadzieję, że to nie będzie product placement, to jest tylko pokazanie, że to są cukierki z Rosji. Wyglądają tak, jak nasze krówki. A po otwarciu, po otwarciu prezentują się tak i smakują jak nasze Prince Polo. Mniam, mniam. Niestety nie nagrywaliśmy tego posiedzenia, gdyż ponieważ stwierdziliśmy, że jesteśmy przyjaciółmi, a nie vlogerami w tym momencie i nie musimy się wszystkim dzielić z widzami. Zresztą mi się nawet wydaje, że spotkania vlogerskie już nie są takie fajne dla widzów. W sensie nie wiem, czy każdy chciałby oglądać, że my siedzimy i, i tyle. Byliśmy w Warszawie, ja właśnie Broszka, kolorowo, Olsik i było bardzo miło i przyjemnie. Byliśmy w kinie na filmie jednym, ale nie wiem, czy mogę robić reklamę, więc yy, póki co nie będę. Tak, oto co mi się zostało w spadku po Broszce. Zapewne poznajecie tąże perso- tęże personę. Ewa Farma!
Ewa Farma! Ewa Farma! E E gotowanie, czyli gotowanie z Emilką i Ewą Farmą.
Tak właśnie, no. I dostałam tą perukę, więc może nagramy kontynuację z Brosią jakichś kobiet w kuchni czy coś. Eksperymentowałam trochę z moim wyglądem. Hejo, Gienia z tej strony i dzisiaj przejdę małą metamorfozę dzięki koleżance. Mhm. Ale że nie... Jezu, wyglądam jak lalka.
Jest różnica?
Jest.
Ładnie?
Ja.
Stwierdziłam, że to nie dla mnie. Ja chyba już zawsze zostanę taką, o, Gienią w piżamie. Takie spotkania vlogerskie jednak mają to do siebie, że jak już ludzie powyjeżdżają, to zostawiają człowieka bardzo zainspirowanego. I ostatnio właśnie potrzebowałam takiej inspiracji. Ale widzicie, no wizyta takiej broszki, już y, wiem, że, że chcę wrócić do Alog Newsa, dlatego że mimo wszystko chciałoby się być na czasie, a Alog News nawet dla mnie samej to jest taki, taka forma bycia na czasie ze wszystkim.
Odkryłam mnóstwo fajnych kanałów, które uwielbiam po prostu oglądać i jeżeli chcecie, to proszę bardzo, linki. Pokochałam Wojtka Szumańskiego. Nie wiem, czy znacie jego kanał.
Choć w swoją przyszłość spoglądasz krzywo, to szczęśliwy los do ciebie zapuka. Musisz jedynie na raz wypić piwo, nagrać i wstawić to na Facebooka.
Jego piosenki są po prostu tak trafione, że ja nie mogę.
Myśli, że jest taki super, jednak z niego wielkie zero. Pewnie chce wylizać dupę wszystkim sławnym youtuberom.
Moim zdaniem chłopak już powinien zasłużyć na miano drugiego Martina Lechowicza. A piosenki to teraz się dość łatwo sprzedają na tym YouTubie. Bunch nagrał piosenkę o Vegasie, też całkiem fajna, można powiedzieć, na jego sposób.
Vegas dla mnie gównem sporym, miewającym swe humory, softem, który mnie dobija, wpycha w dupę swego kija.
I koniec tego narcystycznego vloga póki co, niedługo oczekujcie nowych produkcji.